Yo, to znowu ja! Witajcie, to ja na anarchii.gg. Yo, yo, yo! Nagrywam ten odcinek po prostu tak o, bo tak. No, trochę kaski zarobiłem, 10 tysięcy, 20 serduszek, no elegancko, totemik, no. Coś tam zrobiłem. Oczywiście te 20 serc za pomocą moich koleżków takich poznanych, w którym jestem w klanie. O, Power Clank. Ten. W ogóle dostałem GVP z skrzynki epickiej, na którego jest tak mało procent. Może jest napisane, zobaczę. Z tej oto skrzynki tutaj. Nie ma napisane. Ale no to jest po prostu niesamowite. No, czyli mogę sobie patrzeć, co sobie mogę odebrać, jakiego kita mogę sobie odebrać. Cały set czwórka. Szkoda, że jeszcze nie ma niezniszczalności 3. Ale to już jest mniejsza sprawa, jak na przykład JV ma Repair All, czyli no wszystko sobie naprawi. No tu właśnie bazę wspólną pokażę wam, jeśli nikt tam nie był teraz, albo jest. No, bo byłoby niefajnie. Aby nikogo nie było, by było wszystko ok z bazą. Za każdym razem się stresuję. Wszystko ok, wszystko ok? O cholera. No, super, let's go! Baza obrabowana! O, jak super! No. Let's go, let's go. Nie, no nie wierzę. Let's go. Dobrze wyszło. Byłoby po mnie po prostu. Po mnie. No. Także no, nie za sympatyczna sytuacja. Ja tam na szczęście nic nie miałem, co nie? Mieliśmy tylko jakieś tam enchanty, tylko mieliśmy cały enchant. A, enchanting table to jest nic. Jak ja przecież w kicie mam cały ten. No także no nie za fajna sytuacja. Bardzo nie. No miał być taki odcinek, to akurat jak to nagrywam, no nie no. Także no dajcie znać, kto gra na anarchii. Jeśli ktoś w ogóle mnie ogląda, pewnie nie. No. No i dobranoc.